Czołem, kapitanowie! Szparagus z tej strony.
Dziś, moi drodzy, zobaczymy sobie bitewkę na tym oto okręcie. To jest Shimakaze, niszczyciel dziesiątego poziomu, japoński. Autorem tej bitwy jest, moi drodzy, K K L pięćset, fu, K K L dwieście pięćdziesiąt dwa, K K L dwieście pięćdziesiąt dwa. Jak widzicie, tutaj dywizjon składający się z trzech okrętów, z pancernika, krążownika i niszczyciela. Na pewno zadanie ułatwi nam fakt, że nie ma tutaj, zobaczcie, lotniskowca. Z tego, co się rozglądam, to również nie widzę ani jednego okrętu, który miałby radar, więc taki niszczyciel jak Shimakaze będzie mógł naprawdę zrobić kapitan tego okrętu niezły wynik. Słuchajcie, ta powtórka będzie się kwalifikowała do jakby dwóch serii. Oczywiście pierwszeństwo to jest seria z stępką do góry, ponieważ ponad trzysta tysięcy obrażeń będzie zadanych. I druga rzecz to jest oczywiście Mistrzostwo Świata, bo będzie ponad trzy tysiące bazowego expa. No i zobaczymy, jak wyjdzie tutaj torpedowanie tym okrętem, grając jako Ninja Style, ponieważ no ten okręt idealnie się do tego nadaje, ma fantastyczne torpedy. Tu kolega gra na torpedach o zasięgu dwunastu kilometrów, jak widzicie, więc to są te chyba najbardziej popularne torpedki. Aczkolwiek zdarzają się gracze grający na tych szybszych ośmiokilometrowych. No oczywiście na tych dwudziestokilometrowych nie ma sensu grać, bo ich jakby zasięg wykrycia wynosi aż tych najdłuższych dwudziestokilometrowych wynosi aż dwa i pół kilometra i no większość kapitanów będzie w stanie te torpedy najzwyczajniej w świecie wyminąć, więc, więc nie ma sensu tak naprawdę, aby, aby tych torped tutaj używać. Myślę, że dwunastki są optymalne. One mają wykrycie poniżej dwóch kilometrów, tam jest chyba około między tysiąc sześćset a tysiąc osiemset metrów, z tego co pamiętam, więc, więc wygląda to naprawdę bardzo przyzwoicie. Prędkość również sześćdziesiąt siedem węzłów jest, jest bardzo dobra. No i można postrzelać torpedami również do okrętów, które dysponują radarem, ponieważ na dwanaście kilometrów zasięgu tych torped daje nam naprawdę całkiem spoko tutaj potencjał. Na ósemkach już trzeba do przeciwnika podpłynąć troszeczkę bliżej, no i większość okrętów na tych poziomach już zasięgiem swojego radaru bez problemu nas będzie łapała. No i zobaczymy, jakie szkody wyrządzi ta pierwsza salwa torped, a potem, a potem sprawdzimy sobie, jak będą wyglądały kolejne ataki torpedowe. Na razie tutaj widzicie, tych okrętów wykrytych jest, był wykryty Smoleńsk, jest Conqueror, Yamato, są jeszcze dwa krążowniki, Yoshino i Henryk czwarty.
No i wydaje mi się, że na razie przeciwnik tutaj ma delikatną przewagę, zwłaszcza że jeszcze w tej chwili wyspotowany został Kreml. No i mam wrażenie, że dzięki temu, że tutaj tak odważnie kolega popłynął po zewnętrznej części mapy, normalnie przy, przy normalnym układzie z lotniskowcami, z radarami zdecydowanie bym wam tego nie rekomendował, ponieważ no, wylądowalibyście w porcie, no ale tutaj sytuacja, widzicie, pozwala na to, aby, aby w ten sposób tutaj opłynąć przeciwnika, oflankować. Dzięki temu członkowie naszego zespołu mają pole do popisu. Zobaczcie, Smoleńsk może sobie strzelać do tych wyświeconych przez nas okrętów. To też jest jakiś tam kapitał, który, który w jakiś sposób będzie szedł na nasze konto. No a przeciwnik, jak widzicie, no nie może nas spuszować w kierunku linii, ponieważ będzie, będzie tutaj się odsłaniał, jeżeli chodzi o Montanę i Henryka, także, także no, trudną ma tutaj sytuację. Chyba nie przyszedł tu żaden niszczyciel, prawdopodobnie jeden z niszczycieli poszedł na środek, no i dzięki temu my będziemy mogli tutaj wsadzać torpedy do bólu. Zobaczcie, w tej chwili trzy torpedy połknęło Yoshino, tutaj kolejne zmierzają jeszcze w kierunku Conquerora. Kolega tutaj podryfował troszeczkę po linii, ale już odkręca tak, aby móc nadal opływać dalej w kierunku tu północnym mapy przeciwnika. No jak widzicie, kolejne dwie torpedki wsadzone w Conquerora, a jedna z salw zmierza sobie spokojnie do Yamato i myślę, że przy strzelaniu torpedami na takim dystansie to na spokojnie dwie, może nawet trzy torpedy to Yamato powinny dosięgnąć celu, także zobaczmy, jak będą te torpedki tutaj wyglądały. No i zobaczcie, mamy dwie i teraz jeszcze wpadła trzecia torpeda, także już zadaliśmy ponad sto czterdzieści tysięcy obrażeń. Mam wrażenie, że to Yamato ma zalanie, prawdopodobnie wcześniej ugasiło jakiś pożar. Torped już zaaplikowaliśmy aż dziewięć, no i cały czas to zalanie, zobaczcie, pracuje jakby na naszą tutaj korzyść. No i w tej chwili chyba zostało zastopowane, a my będziemy mieli pole manewru, by tutaj jeszcze pognębić troszeczkę i Conquerora, i być może jeszcze w następstwie dalej Kremla lub Henryka czwartego. Także zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Tu kolejne torpedy, widzicie, się przeładowały. No i następna, ta ostatnia wyrzutnia będzie za niespełna dziesięć sekund. Także będziemy mogli tutaj dalej jeszcze podziałać. Kreml widzi, co się święci, ucieka. Smoleńsk, no Smoleńsk, jeżeli się tam będzie musiał skonfrontować z Henrykiem czwartym, to może to wyglądać dość kiepsko. Tak też się stało. Został teraz, zobaczcie, zatopiony.
Nasza Shima zatopiła wrogą Shimę torpedami prawdopodobnie, nie, działami z tego co widzę, przy kapie A. No i fajnie by było, żeby teraz nasz team tutaj z kapa A popchnął w kierunku B. Zao wyświeciło Harugumo w środkowej części mapy. Jest tutaj szansa, słuchajcie, na to, aby to Zao zatopiło Harugumo, ponieważ no, Zao ma bardzo celne i bardzo skuteczne działa przeciwko niszczycielom. One po prostu na takich małych dystansach lecą bardzo precyzyjnie. No i zobaczymy, czy uda się to Harugumo tutaj wygasić. To Harugumo na pewno do tego Zao prowadzi ogień artyleryjski. No i teraz tu bohater naszej bitwy, zobaczcie, próbuje jeszcze podpalić Conquerora. Ten Conqueror swoją super naprawkę uruchomił, dlatego też, dlatego też odzyskał taką dużą ilość H P. No widzę, że Zao niestety nie udało się zatopić Harugumo, co jest niepokojące. Za chwilę Zao może mieć kłopoty, które zwą się Kremlem. No i zobaczcie, teraz jest pożarek, także właśnie o to chodzi w strzelaniu działami artylerii głównej z niszczycieli, że można jeszcze sobie przeciwnika, który całkiem niedawno załatał sobie zalanko, zrobić mu dwa, trzy pożary, no i wtedy te hapeki również bardzo szybko uciekają, a japońskie niszczyciele mają bardzo skuteczne pociski odłamkowo-burzące, jeżeli chodzi o szansę na podpalenia, no ale na Conquerora, jak widzicie, trzeba uważać, bo jego, jego działa z obeków potrafią naprawdę robić spustoszenie na wszystkich jednostkach, i na pancernikach, i na krążownikach, i na niszczycielach, także wygląda to dość dobrze. Ja się dziwię, że ten Conqueror wcześniej nie zaczął tutaj do autora naszej bitwy strzelać, no ale taką, a nie inną podjął decyzję. No i zobaczcie, tu jest kolejna salwa, która jest bardzo bolesna. Znowu mamy pożar, tym razem będziemy płonąć, ponieważ nie mamy przeładowanej mm, erki. No ale tu sukcesywnie cały czas kolega próbuje jakby kolejne, kolejne obrażenia i pożary zadawać działami artylerii głównej. No i pytanie, czy teraz zdecyduje się tej erki użyć, czy też nie. Na tą chwilę nie. No ale my jesteśmy w dymie, a Conqueror, jeżeli strzela, to jest widoczny. No i zobaczcie, on niedawno erki użył, być może teraz dostanie jeszcze jakieś zalanie. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Jest zalanie, więc jest szansa na to, że, że to zalanie będzie pracowało znowu na naszą korzyść i nie będzie mu się aż tak łatwo tutaj naprawić. Mamy też bardzo blisko Kreml, do którego za chwilę będziemy mogli jedną wiązkę torped sobie na spokojnie wystrzelić. Zobaczcie, on tutaj się czai na nas, on w tej chwili zwalnia dość ostro. Prawdopodobnie będzie próbował tutaj dość blisko wyspy przejść. Zobaczymy. No za dwadzieścia sekund będziemy mieli kolejne torpedy. Dym nas będzie osłaniał jeszcze przez trzydzieści sekund, więc, więc mamy tutaj szansę na to, że zanim zostaniemy wykryci, będziemy mogli jeszcze tutaj dwie wiązki torped wystrzelić i być może tego Kremla zatopić, a Kreml cały czas jest ostrzeliwany, jak widzicie, również przez Ohio, z tego co tu zdążyłem zaobserwować. Odpaliłbym sobie teraz Engine Boosta na, na miejscu kolegi, między innymi po to, aby, aby szybciej nabrać prędkości. Zobaczcie, tak też się dzieje. Teraz pójdą torpedki do tego Kremla i myślę, że sprawę Kremla będziemy mieli tutaj załatwioną. No, na tym dystansie już nie uda się tych torped wyminąć. Mamy dewastujące uderzenie, mamy duży kaliber i zrobiliśmy w ten oto sposób trzysta czterdzieści dziewięć tysięcy, moi drodzy, obrażeń. Prawie trzysta pięćdziesiąt tysięcy obrażeń to jest naprawdę wynik niesamowity. Ja myślę, że ja Wam już tej bitwy do końca nie będę pokazywał, bo, bo chyba, chyba dalej jakby to nie będzie miało sensu. Także zapraszam Was na jej podsumowanie i screeny końcowe. Ok, moi drodzy, mamy podsumowanie tejże bitewki. Udało się wsadzić osiemnaście torped. Było sporo postrzelane jak na niszczyciel torpedowy, dziewięćdziesiąt cztery trafienia. Mamy dwa fragi, mamy dziesięć zalań, mamy trzy pożary, dwa razy dewastujące uderzenie, duży kaliber między innymi. Tutaj zobaczcie, tylko czterech przeciwników przyjęło obrażenia. Blisko osiemdziesiąt tysięcy przyjął Kreml, Yoshino sześćdziesiąt dwa tysiące, Conqueror sto czterdzieści pięć tysięcy i Yamato sześćdziesiąt dwa. To są, słuchajcie, cztery okręty, które przyjęły obrażenia naprawdę przepotężne procentowo, jeżeli chodzi o swoje hapeki. No i teraz jeszcze możecie zobaczyć, jak wygląda kwestia, jak wygląda kwestia expa bazowego. Przez to, że tak duże obrażenia były pancernikom zadane, mamy tego expa bazowego ponad trzy tysiące osiemdziesiąt pięć. Niestety nie mam tego ostatniego ekonomicznego podsumowania, ale widzicie, że tutaj było zarobione brutto siedemset dwadzieścia pięć tysięcy, także bardzo fajnie to, moi drodzy, wyglądało. No, uszkodzenia zadane tu po naszym wykryciu nie są jakby zbyt wielkie, no te okręty się świeciły z dość dużej odległości, więc, więc tutaj żeśmy jakiego takiego kapitału nie zdobyli. Natomiast zobaczcie, trzydzieści tysięcy obrażeń wpadło, trzydzieści jeden tysięcy zadanych z obra-, z pocisków odłamkowo-burzących, e, do tego z pożarów dwadzieścia dwa tysiące, z samych torped dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy obrażeń i z zalań, e, których było dziesięć, e, ponad czterdzieści tysięcy obrażeń. Mam nadzieję, że Wam się bitwa podobała. Ja gratuluję koledze K K L dwa pięć dwa z klanu Wolf jeden e, tak fantastycznej bitwy. Zapraszam Was na kolejne powtórki i mówię do usłyszenia.